W iOS trzynaście w końcu mamy możliwość, by podłączyć pady od naszych konsol do iPhone'ów czy iPadów. Pokażę Wam, jak to zrobić na przykładzie pada od PlayStation cztery. Na urządzeniu, z którym będziemy parować pada, włączamy najpierw Bluetooth. Następnie bierzemy kontroler do ręki, przytrzymujemy guzik z logiem PlayStation i w tym samym czasie guzik Share przez około cztery sekundy, aż zacznie migotać ta duża dioda na krawędzi kontrolera. Jak widzicie, w urządzeniach Bluetooth pad ten jest już dostępny. Klikamy na niego, wtedy on połączy się automatycznie z urządzeniem. Proszę bardzo, działa to bardzo prosto i bardzo szybko. Pokażę Wam teraz, jak działa to w grach. Pamiętajcie, że niestety bardzo mała część gier obsługuje pada. Na szczęście wraz z nowym systemem Apple troszkę ułatwiło nam nawigację po tych tytułach. Jak wejdziecie sobie w App Store, w gry, jest zakładka gry z kontrolerami. Nie ma tego jeszcze dużo, tak jak mówiłem przed chwilą, ale z uwagi na Apple Arcade myślę, że pojawi się tego znacznie więcej. Pobrałem jedną grę specjalnie dla Was, żeby pokazać Wam, jak to wygląda. Tak naprawdę nic nie trzeba robić, ponieważ w momencie, kiedy gra obsługuje kontroler, jest on podłączony, to działa to automatycznie. Miłego grania i do usłyszenia w następnych filmach. Na razie, cześć!